Kawa u Farorza, odcinek pierwszy. W bardzo spontaniczny sposób chcemy zacząć, może i seria z tego wyjdzie, kawy u Farorza, czyli u mnie, studentów. Dzisiaj goszczę u siebie Kasię i Natalię, z którymi wróciliśmy z Krakowa. Byliśmy tam na Ogólnopolskim Forum Liderów Duszpasterstw Akademickich. Pozdrawiam serdecznie wszystkie duszpasterstwa w Polsce, które były na tym forum. Byliśmy tam od piątku i w zasadzie godzinę temu dopiero wróciliśmy, żeby na spokojnie napić się kawy.
Tak.
Plan był aktywny, ale dobrze spędziliśmy ten czas i wpadliśmy na ten pomysł.
W sumie właściwie wracając właśnie z dworca. Jakoś tak nam wleciał.
Pomysł o tym, żeby nagrać to, co było, bo zamiast opowiadać Wam o tym, jak było na żywo, co chętnie zrobimy i wiele razy się powtórzymy w tym, zrobimy coś takiego, że nagramy po prostu o tym filmik.
No, no, no.
Cenne jest to, że to się dzieje zaraz po powrocie i jesteśmy na świeżo z tym. Dlatego, żeby nam nic nie umknęło, to nagrywamy to teraz.
Tak, jeszcze rano właściwie rozmawialiśmy przy śniadaniu z różnymi osobami z innych duszpasterstw właśnie o tym, jak oni mają w swoich duszpasterstwach, o tym, jak my to przeżywamy, więc no mamy wszystko, jak Kasia powiedziała, na świeżutko.
Na świeżutko. No dobrze, to powiedzmy, kto to organizował, powiemy, gdzie to było i jaki był plan tego całego wydarzenia. No i co nam się tam podobało.
Okej, no to w sumie organizacja, no w tym roku w ogóle całe forum działo się właśnie w Krakowie. W zeszłym roku było to w Katowicach, wtedy jeszcze nie braliśmy w tym udziału. No a w tym roku właśnie Kraków, miasto królewskie. I organizowane to było właśnie przez duszpasterstwa, które funkcjonują w Krakowie. To były bodajże 4 główne duszpasterstwa. W sumie zaangażowanych było 7.
7.
Mhm.
Główne Świętej Anny, ksiądz Krzysztof Porosło z ekipą 7 liderów z różnych duszpasterstw. No i zaczęliśmy w Świętej Annie w piątek Eucharystią. Później były planszówki, dobrze mówię, w piątek.
Mhm.
No wiadomo, kolacja i planszówki u Franciszkanów na Mrowisku.
Mhm.
No a w sobotę byliśmy u Dominikanów na mszy porannej.
A potem już na bogato, kurczę.
Były dzielenia w Uniwersytecie Jana Pawła II.
Tak.
Był ksiądz Węgrzyniak, który mówił o modlitwie Słowem Bożym.
Były grupy dzielenia, zwiedzanie Krakowa. Można było zobaczyć po latach smoka, który dalej zionie ogniem mimo ekologii. To dalej tam jest i istnieje. Można było zobaczyć mnóstwo biegających maratończyków i półmaratończyków, bo w Krakowie akurat był maraton i nocny, i taki całodzienny.
Który paraliżował jeszcze bardziej funkcjonowanie codzienne Krakowa.
Tak jest.
Dlatego szybko musieliśmy opuścić miasto i pojechaliśmy na tą modlitwę tezę, gdzie ja w sumie pierwszy raz w czymś takim uczestniczyłam.
W modlitwie Teze?
Tak.
Wow.
Mhm.
Prowadziło duszpasterstwo jezuickie i później była impreza u Jana Pawła II przy sanktuarium.
Tak. Tak, no i genialne było to, że organizatorzy zatroszczyli się o to, żebyśmy wszyscy no jakoś w nocy po tej imprezie wrócili do swoich domów, gdzie byliśmy goszczeni przez naszych gospodarzy, więc organizatorzy wynajęli specjalnie po to autobus miejski, który o północy jeździł po przystankach całego Krakowa i odwoził nas właśnie w pobliże lokalizacji naszych domostw, w których mieliśmy spędzić właśnie noc później u naszych gospodarzy.
Dobrze było zobaczyć tą radość, jak to się wydarza przez dziewczynę, która to zaprojektowała,
Mhm.
Mhm.
bo studiuje transport i zaplanowała całą tą trasę, żeby odwieźć każdego. Jakby tak to przemyślała i miała taką radość z tego, że to się wydarza i że tak mogła pomóc.
I to się udało.
Tak.
Tak.
To się udało. No ja wcześniej wracałem tramwajem, no bo z Jana Pawła II sanktuarium Jana Pawła II Miłosierdzia Bożego jest dosyć daleko do centrum, ale bardzo fajnie to było to, że byliśmy i w centrum Krakowa, i wszystkie te miejsca wokół. Wczoraj właśnie u Jana Pawła II wieczorem byliśmy i to mogliśmy zobaczyć, bo wiele osób pierwszy raz tam było właśnie, u Jana Pawła na przykład.
Mhm.
No a później mieliśmy tą super okazję dzisiaj jeszcze być w ogóle na miasteczku. No to też było bardzo fajnie. Matki Bożej Loretańskiej w duszpasterstwie akademickim, prowadzonym przez Saletynów. Bardzo, bardzo fajne miejsca. I dzisiaj było też bardzo ciekawie, bo dzisiaj dzieliliśmy się tym, co u nas słychać w naszych duszpasterstwach.
Mhm.
Tak, mogliśmy zabrać coś, czym dzielą się inni i obdarować innych tym, co jest u nas i tak zachęcić do jakichś aktywności całkiem nowych.
Jakoś się nawzajem trochę poinspirować w tym, jak to można robić inaczej.
Mhm. Tak, że jak się też różnimy i jak jesteśmy podobni. No, nie do podrobienia jest Kraków i zazdroszczamy po prostu Krakowa jako miasta i pełnego zabytków.
Bo tam w zasadzie wszystko jest takie niezwykłe i piękne i naprawdę cudowne. Mi się to bardzo podoba, ta estetyka. No, my w Opolu takiej nie mamy, ale mamy znowu inne rzeczy, których może w Krakowie nie ma. <laughs> No. Co było takiego ciekawego w tym dzieleniu? Co wam wychodziło?
Ciekawe było dla mnie to, że no na przykład dla nas jest dość naturalne i normalne to, że w naszym duszpasterstwie są raczej właśnie studenci.
Mhm.
To jest typowo duszpasterstwo akademickie.
Mhm.
Zdarzają się osoby, które już skończyły studia, no ale raczej przedział wiekowy jest taki zawężony. Natomiast są duszpasterstwa i jest ich właściwie, wydaje mi się, dość sporo, bo kilka osób właśnie opowiadało z różnych duszpasterstw o tym, że u nich jest to całkowicie naturalne i jakby no, nie wyobrażają sobie chyba do końca, że mogłoby to funkcjonować inaczej niż to, że poza studentami są też osoby, które już dawno skończyły na przykład duszpasterstwo, które już, to znaczy, które powinny skończyć w naszym mniemaniu, ale dalej są w nim i dalej się jakoś formują i na przykład mają już swoje rodziny, może mają swoje dzieci. Nawet słyszałam o jednym duszpasterstwie, które właściwie już zaczyna łączyć pokolenia ze sobą, bo jest pokolenie rodziców, które studiowało kiedyś i skończyło właśnie już studia i jest już w takim wieku, że ma swoje dzieci w wieku studiującym, więc nagle spotykają się na jednych spotkaniach formacyjnych i dla mnie to jest trochę kosmos, a dla nich to jest norma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to mnie zaskoczyło.
Mhm. W naszych warunkach w ogóle nie jakby niemożliwe albo w wyobrażeniu.
Mhm. No.
Raczej się tak trzymamy faktycznie tego, że te spotkania takie dla studentów, to po prostu dla studentów, czy dla młodych dorosłych nawet czasami ich nazywamy, bo nie wszyscy studiują, bo mają przerwę, albo po prostu przygotowują się do studiów, albo są chwilę po skończeniu studiów, ale raczej faktycznie na naszych spotkaniach takich formacyjnych są głównie one dedykowane studentom.
Mhm. Mhm.
To jest racja.
Mhm. No jesteśmy na podobnym etapie po prostu w życiu.
No ale tak jest wspólny etap, to nas łączy, tak, studentów, nie? Mhm. Też na pewno różnicą jest to, że każde duszpasterstwo ma pewną taką też specyfikę, ale taką specyfikę właśnie związaną z miejscem, gdzie są ulokowane tamte duszpasterstwa, które są przyparafialne albo prowadzą takie duszpasterstwo, nazwijmy to właśnie, nie są parafią, ale parafialne. Trochę inaczej to wygląda, bo u nas na przykład nie ma mszy świętej wieczornej, niedzielnej, bo wszyscy przyjeżdżają dopiero dziś na studia, niekoniecznie właśnie w niedzielę wieczorem, a nawet jak, to większość jest w swoich parafiach zaangażowanych gdzieś tam po prostu we msze święte i czy tam w służbie liturgicznej, czy muzycznej inaczej.
Mhm. Mhm. Mhm.
No po prostu tego nie mamy, nie?
Mhm.
No każde duszpasterstwo po prostu ma inne potrzeby i dobrze, że je odczytujemy i no, te spotkania są dedykowane pod to, czego aktualnie potrzebujemy.
Mhm.
I dlatego to działa. I myślę, że bardzo doceniłam, słysząc takie doświadczenia innych, tą naszą codzienność, jak to jest, jak to działa po prostu i jak to jest stałe i że to nas buduje, ta codzienność. Nie może wydarzenia, jakieś eventy, które też są ważne i też nas łączą, ale ta codzienność tak wybrzmiała mi bardzo.
Mhm.
Mhm.
Tak, że jest też bardziej kameralne, stąd bardziej rodzinne. Bo na eventy przychodzą ludzie czasami, no, którzy przychodzą w zasadzie tylko na event, pobawić się, czy zjeść coś dobrego, czy posłuchać jakiegoś gościa. I to jest faktycznie bardzo wartościowe, natomiast kładziemy bardziej akcent na to, że ta codzienność się liczy, regularność, rytmiczność taka funkcjonowania. To jest jakby większa potrzeba u nas, która się przebija i ją jakby no, naturalnie realizujemy.
No cenne jest to, że nie ma takiej anonimowości, tylko że się znamy i też ksiądz zna nas, my mamy po prostu relacje.
Mhm. Tak.
To
Tak.
Mhm.
jest coś bardzo cennego.
Tak, no po prostu jesteśmy ze sobą i przeżywamy właśnie tą naszą codzienność. No to, co każdy ma takiego swojego, nie? To wnosi właśnie do duszpasterstwa i inni żyją z nim razem w tym.
Mhm.
No, że on może to dzielić. No a jeżeli to by było tylko eventowe,
Dzisiaj jeden z ojców w czasie jutrzni miał takie bardzo krótkie słowo na temat tego właśnie, że widzimy w drugim osobę i łatwiej to zobaczyć po prostu w takim mniejszym po prostu duszpasterstwie, znaczy ilościowo mniejszym.
No. Mhm.
Chociaż wiadomo, nie najmniejszym też, jak żeśmy się dowiedzieli, że są bardzo takie duże duszpasterstwa, że 150 osób do Świętej Anny przychodzi na kolację i oni się tam nie mieszczą, bo faktycznie ta salka nie jest największa.
Mhm. Mhm. Mhm.
U nas jest dużo miejsca, nie przychodzi aż tak dużo osób, dużo mniej. Natomiast są też duszpasterstwa i te też bardzo serdecznie pozdrawiamy, które są kameralne, po prostu bardzo, bardzo małe w ilości, ale bardzo serdeczne więzi i to widać między ludźmi też, że to faktycznie jest takie rodzinne, familijne.
Mhm.
No, jak takich może łatwiej o przyjaźnie wtedy na pewno i o takie no, braterskie relacje. To jest, myślę, że bardzo cenne.
Mhm.
No cenne jest to duszpasterstwo, które ma 300 osób, ale cenne jest też to, które ma 5 osób i to wszystko jest po coś.
Mhm.
I jak to jest, to dobrze, że jest.
I na tym forum to fajnie wybrzmiewało, że można było posłuchać i jak jest tu, i jak jest tam, że nie musi być wszędzie tak samo. To dla mnie było bardzo cenne, że przekonuję się do tego, że może czasami taka zazdrość bierze, nie? O, oni mają taką scholę, która liczy, nie wiem, kilkadziesiąt osób, albo na przykład jest tak, że no nie wiem, takie fantastyczne projekty wychodzą, no bo suma ludzi też jest taka duża, tak?
Mhm.
I jest wiadomo, że więcej tych ludzi zaangażowanych, więc łatwiej o piękno liturgii na przykład zadbać, tak? Żeby ona była taka w pełni obstawiona w różne tam, nie wiem, procesje i tak dalej, i tak dalej. A w ogóle byliśmy w piątek pobłogosławieni przez księdza Mateusza Świętej Anny z Warszawy głową świętego Jana Kantego, nie? Pierwszy raz w życiu takie coś doświadczyłem, żeby być pobłogosławionym świętą głową, nie? Takim relikwiarzem.
Relikwią z głowy. <laughs>
Niesamowite to jest, no, świętą głową relikwie. No, więc dużo fajnych też takich pomysłów myślę, żeśmy stamtąd mogli przywieźć. Między innymi pomysłem jest to, żeby nagrywać takie filmiki, ogłoszenia.
Może rozwinąć się też w tą stronę po prostu.
Może.
No jakieś takie fajne nowe kontakty zaczęły się zawiązywać. Chociaż to były właściwie 3 dni, no i wiadomo, że też nie spędziliśmy ich tak w pełni ze sobą nawzajem cały czas, nie? Mieliśmy też jakiś czas trochę dla siebie. No to jakby już mogliśmy się wymienić jakimiś kontaktami. Już się nawzajem trochę pozapraszaliśmy. Zobaczymy, czy ktoś skorzysta z naszych zaproszeń, czy my skorzystamy z czyichś.
Zapraszamy serdecznie.
Tak. No, ale bardzo to jest takie cenne, że jednak mimo tego krótkiego czasu już między nami jakaś taka więź inna się zawiązała.
Byli to ludzie, którym zależy i to było czuć i no dało się to odczuć.
I którzy wiedzą, po co tam są.
Tak, bo to są też byli liderzy duszpasterstw i to było dla mnie też takie bardzo, bardzo cenne, że takich ludzi w ogóle w społeczności, w społeczeństwie jest bardzo niewielu, takich zaangażowanych. To nie chodzi tylko o jakąś, nazwijmy aktywność, ale też zaangażowanie po prostu w to, co robią, z jakąś pasją, no faktycznie też taką otwartością i zaangażowaniem, kreatywnością. Bardzo fajne.
No a tu 168 osób, które są po prostu aktywne i odpowiedzialne za coś konkretnego.
Tak, tak. Bardzo fajne spotkanie. No to tyle. Taki był pierwszy odcinek. Nie wiem, czy on się będzie podobał, nie podobał. Dajcie znać w komentarzach. I lajkujemy, udostępniamy.
Subskrybujemy.
<laughs> I serdecznie Was pozdrawiamy.
<laughs>
Dobrego tygodnia Wam życzymy. Może się uda, że z tego będzie seria cotygodniowa. Się okaże. Może tak. Zobaczymy. Pozdrawiam Was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Surprise, surprise. Prawda?